Dobra, siema, dzisiaj poodpowiadam na wasze pytania. Długo wyczekiwane Q&A. Najpierw polecimy sobie z pytaniami pod filmami na YouTubie. A więc pierwsze pytanie. Ile już ćwiczysz, bo fajna forma? Ćwiczę 2 lata, od czerwca 2023 zacząłem chodzić na siłownię regularnie. Pierwszy raz na siłowni byłem w 2023 marzec, coś takiego. Ale regularnie zacząłem ćwiczyć od czerwca i ostatnio minęły 2 lata od momentu, kiedy zacząłem chodzić na siłownię. Od tamtego momentu ćwiczę regularnie, nie miałem takiej przerwy, miesiąc czy coś. Starałem się każdego tygodnia ćwiczyć 3 razy w tygodniu. No i z czasem to się zwiększyło, tak, ale nie było dnia przez te 2 lata, nie było tygodnia przez te 2 lata, jak mnie nie było 3 razy w tygodniu na siłowni. Tak mi się chociaż wydaje. Następne pytanie. Co zachęciło Cię do chodzenia na siłownię? Głównym powodem było to, że chciałem wyglądać lepiej. Miałem kompleksy, bo byłem chudy, tak? Tutaj będzie zdjęcie, jak wyglądałem jakieś 2 lata temu. Nie było to satysfakcjonujące, jak wyglądałem. Ważyłem wtedy jakoś 66 kg, 67 kg, coś takiego. Przez te 2 lata dużo się zmieniło, ale pewnie za 2 lata powiem, że też się dużo zmieniło. Wiecie, o co chodzi. W sumie to był taki powód. Chciałem po prostu dobrze wyglądać i nie chciałem być chudy. Następne pytanie. Trochę crazy, ale w sumie powiem. Powiem, czym i jak układasz włosy. Pierwsze, co robię po przebudzeniu, biorę prysznic. Moczę te włosy. Jak są mokre, to nakładam na nie sól morską i taką pomadę. Suszę dyfuzorem. No i jakoś tak to wychodzi. Właśnie wbija siostra na Q&A. Zaraz wbija mama. 3, 2, 1. Kolejne pytanko, jaka waga teraz siedzi? Teraz ważę 82 kg na czczo, może 81,5. Kolejne pytanko. Dobra jakość, czym nagrywasz filmy? Nagrywam filmy zwykłym iPhone'em 15 i moim zdaniem jakość aparatu tego telefonu mnie nie zadowala. Jak za takie pieniądze. No nie wiem, może po prostu mam jakieś za duże oczekiwania, albo jest po prostu dobra jakość, tylko ja sobie coś wmawiam. Kolejne pytanko. Ile razy w tygodniu trenujesz? Trenuję 5 razy w tygodniu. Poniedziałek push, wtorek pull, środa legs, czwartek push, piątek pull. Mógłbym sobie zamienić na przykład na upper lower. Tak mi się dobrze ćwiczy. Pytanie kolejne. Ile jesz kalorii dziennie? Staram się jeść 3300. Teraz będą pytanka z Instagrama.
<laughs> Pierwsze pytanko brzmi tak. Czy jesteś Polakiem? Jestem w 100% Polakiem. Rodzony, mieszkam. Do jakiej wagi aktualnie dążysz? Planuję zejść do 80 kg. Zobaczymy, jak to będzie z siłą, jak będę wyglądać. Mam nadzieję, że jak najlepiej. Sylwetka nie będzie tak zalana. Zobaczymy, jak będzie. Dobra, kolejne pytanie. Jakie jest twoje ulubione ćwiczenie? Po dłuższych przemyśleniach stwierdzam, że nie mam ulubionego ćwiczenia. Każdą partię mam jakieś ćwiczenie, które lubię bardziej lub mniej. Kolejne pytanko brzmi, ile cymy masz w bicepsie? W bicepsie 39. Nie jest mało, nie jest dużo. I co mam więcej powiedzieć? Nic kurwa, jazda, jazda z następnym pytaniem, jazda z nimi. Następne pytanie, jakie jest twoje ulubione jedzenie?
Steak.
Moim ulubionym jedzeniem jest jakiś, wiecie, stek, mięsko. Mięsko, ryż, kurczak, kreatyna zrobią z ciebie syna. No nie mam, nie mam, nie mam. Wszystko lubię, wszystko po troszkę. Te egzotyczne smaki z takimi polskimi, tutaj trochę Włoch, bo makaron zjem raz na ruski rok. Wszystkiego po trochę, tak? Nie mam ulubionego jedzenia. Kolejne pytanie brzmi. Najlepsze według Ciebie ćwiczenie na barki, biceps i triceps? Najlepsze ćwiczenie na barki, wznosy hantlami. Nie ma lepszego ćwiczenia. Na biceps zwykłe uginanie hantlami. Na triceps? Na triceps wiemy, jakie jest ulubione ćwiczenie, bo już mówiłem w filmie. Ciąganie linką to są najlepsze ćwiczenia, które chyba już zostaną. <laughs> Boże, już się do końca życia będę robił. Dobra, kolejne pytanie. Co sądzisz o Muzyka TV? Moim zdaniem najlepsze recenzje muzyki w Polsce i na całym świecie, tak? Po prostu wielki szacun dla niego, bo on, wiecie, kaptury. On ma takie kaptury właśnie fajne. <laughs> Lubię gościa, lubię gościa pooglądać do jedzenia. Dobra, wracając do pytania, którego nie miało być. Pytanie brzmi, jak często golisz się tam, no wiesz? No, golę się tak co 3 dni. Tutaj możecie zobaczyć, że... No wiem, że chodzi o twarz w ogóle. Czterodniowy zarost to jest. No co 4 dni się golę. Kolejne pytanie. Czy ważąc 65 kg jestem chudym szczurem, czy jednak równy gość ze mnie? Co mam powiedzieć? Idź coś zjeść po prostu, tyle powiem. Kolejne pytanie. Co sądzisz o imigrantach nielegalnych? No, panoszą się, panoszą się tacy ludzie. No, trochę takie nielegalnych, no, teraz alert przyszedł. No, będzie afera. Jaki rozmiar Dobra. To już jest przesada.
Kolejne pytanie, jakie igły polecam? No takie, wiecie, cieniutkie. Jakieś szósteczki, coś takiego. Wiecie, o co chodzi. Kolejne pytanko, czy rozważasz wejście na doping sterydowy, jeśli już na nim nie jesteś? No miałem takie kminki w głowie, tak. Po skończeniu 18 roku życia na przykład nie wbić strzykawki czy coś, ale mówić, że jestem naturalny i wtedy TikTok się wybija, YouTube, wszystko, wiecie, o co chodzi, taki fake natural. Naprawdę sigma podejście. <laughs> Nie, a tak na poważnie. Testosteron dopiero jak będę potrzebować, tak? Jak już będzie się miało te 40 lat i będzie spadał, to no, może się wspomogę. No, może zostanę kulturystą i będę musiał brać doping. <laughs> Następne pytanie. Co zamierzasz robić, jak skończysz szkołę? No, pójść do pracy. Oczywiście po szkole pójdę do pracy związanej z moim zawodem i będę po prostu pracować w moim zawodzie przez 40 lat, żeby dostać emeryturę i cieszyć się z tak super spędzonego życia. Tak zrobię po ukończeniu szkoły, ponieważ wydaje mi się, że bardzo dużo mi to daje opcji i po ukończeniu szkoły jeszcze napiszę maturę, bo chcę iść na studia, żeby bardziej się edukować, bo po prostu czuję, studia trochę kosztują te 50 tysięcy. W rok mojej pracy, jak nie będę nic, nic wydawać, to mi się to zwróci. Pomagać innym to jest bardzo satysfakcjonująca odpowiedź. Pamiętajcie, bezrobotny, ale obrotny. Najpierw trzeba mieć tu, a później można mieć tu. A, <laughs> no i super! To było ostatnie pytanie, bo reszta pytań to po prostu przesada. Tyle z Q&A. Odpowiedziałem na prawie wszystkie pytania, niektóre po prostu nie miały sensu, tak? Jakieś takie durne. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Następny filmik soon. Pozdro.